Ta sama sytuacja, tak?
To samo co robiliśmy przed chwilą. Kontroluję, wjeżdżam do głębokiej półgardy, tak?
Wracam do
Łapuję nogę. On sobie tak jak przedtem przyklęknął, żeby utrzymać równowagę, ale zwróćcie uwagę, że e, rękę teraz tą nie da mi złapać, po prostu wyprostował się, wyrwał mi ją, tak? Nie daje mi ją złapać, on się podeprze, tak? I jest ręka podparta. E, w tym momencie nie będę miał tej ręki tam gdzieś złapać sobie, jak sobie jej podać, no to w tym momencie e, pracuję co pracuję. Moje nogi e, muszą wejść tutaj na udo, wysoko, żeby łatwo mi było wjechać sobie. Tutaj mogę sobie zapiąć go tak, żeby trzymać. Szukam jego nogi, wyłapuję jego nogę, łapię głęboko, tak? Teraz łapię tutaj za swoje kolano, żeby noga była uwiązana. I teraz noga do góry, hop, zamach, puszczam. Jestem. Jeszcze raz. Jestem tutaj, wjeżdżam, hop, łapię. Przyklęknął rękę mi gdzieś tam do przodu, jeżeli nie umie sobie podać, wysoko na nogę, zapinać. Skręcam się, szukam jego nogi, łapię za swoje ubranie. Zamach nogą i już jestem w pozycji. Jeszcze raz. Hop. I tu istotne, że jest ten zamach tej nogi. Zwróćcie uwagę, że z tyłu, jak teraz mnie troszkę zbalansował ciałem, to ważne, że może tą nogą sobie dał wejść do ciała.
Jeszcze raz.
Okay. Łapię, wjeżdżam, hop. On mi klęknął, rękę dał do przodu. Nie umiem sobie jej podać, tak? Wjeżdżam moimi nogami jak najwyżej. Zapinam trójkąta. Tu sobie go mogę już ustawiać, tak? Łapię za nogę. A ta noga jest ważna, żeby wytrącić balans. Hop. On w tym momencie leci. Teraz puszczam jego nogę i idę do góry. Hop. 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 Jeżeli by mi złapał półgardę, no trzymaj mocno. To ostatnio robiliśmy technikę, tak? Łapię go za szmatę, wjeżdżam kolanem, odsuwam się, potem wyciągam nogę i na przykład przodu do siebie. Raz, dwa, trzy.